Wszystko się mieni, jest kolorowe, bo druga pizza wjeżdża na głowę.
Hejka moi kochani, witam was na moim kanale, odświeżonym nowym kanale, ponieważ no, trochę się pozmieniało, a dzisiaj pobawię się w dobroduszyńce czy coś. I będę dawała pozdra ludziom. Widzicie, skończył mi się VIP, ale będę kupowała moje biedne diamenty. Dam z 5 pozder. Nie ma to jak wydawać bezmyślnie sobie tak oto diamenty, zwłaszcza, o dziękujemy, dziękujemy. Nie ma to jak wydawać bezmyślnie diamenty. Okej, pierwszą będzie Kawaika. Oto dla ciebie. Ciesz się, póki możesz. Damy tak, no wiesz, z 5 pozder, bo w sumie czemu nie i mam nadzieję, że to będzie fajny odcinek. Tak, Lady Gwiazda, proszę o to dla ciebie pozdro. Jeżeli są jakieś trzaski z tyłu, to przepraszam bardzo, ale mój brat. Następnym szczęśliwcem jest Oliwka Star 10, tak. Proszę cię bardzo, oto lagi dla ciebie. I jeszcze zlagujemy dwóm osobom MSP, a potem wyjdziemy z niego jak gdyby nigdy nic. Jej! Następnym szczęśliwcem jest Helusia. Proszę cię bardzo. I jeszcze jedno, Boże, moje biedne diamenty. No cóż. No cóż, czego się nie robi dla odcinka. I może Cookie Strip. Oczywiście piękne pozdrowienia. Przesyłam również z lagami. Mam nadzieję, że się ucieszyliście wszyscy. Ucieszyłyście, bo to były dziewczyny, ale okej. Skoro mamy boostera, to jeszcze otworzę sobie. Tutaj ktoś nam bardzo ładnie podziękował. Bardzo mnie to cieszy. Wyślemy tej osobie serduszko, bo tak. Lagi mam teraz, super, okej. To otwieramy. Nie ma tego dużo, bo ostatnio robiłam sobie boosterka, tak po prostu. Tak po prostu. Nie wiem dlaczego. No ale... O, widzicie, kolejna osoba podziękowała. Bardzo mnie to cieszy. Nie robię tego za darmo. <laughs> I ogólnie będę kupować Tego VIP-a. Ale następnego VIP-a chyba będę kupowała. Zależy, czy będzie brzydszy niż ten, czy ładniejszy. Bo jak będzie brzydszy, to kupię tego już. A jak będzie ładniejszy, to kupię tamten. Owszem, tak będzie. Dobrze, no to dziękuję Wam bardzo za oglądanie i pa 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 pa. <laughs> O Jezu.